No i mamy kolejny dzień. Dzisiaj mam dzień wolny od wszelkich połowów i poszukiwań. Jadę teraz właśnie na siłownię do Geotermii Grudziądz. I jeszcze raz dziękuję panu wędkarzowi ze Sztumu, gdyż film z jego udziałem zarobił już dla mnie 900 zł. Oby tak dalej. <laughs> Taka ciekawostka przyrodnicza. Trzymajcie kciuki za udany trening. No i wpierdulko spuszczone na siłowni samemu sobie, zakupy zrobione, można wracać do domku i odpocząć przed kolejną wyprawą w nieznane. No i mamy kolejny przepiękny poranek. Jest 31 października, a więc koniec miesiąca. Pomysł jest taki, aby udać się do Wąbrzeźna, na jezioro Frydek tym razem. Porzucamy magnesem, zobaczymy, jakie będą tego efekty. Bądźcie ze mną. No i dobra. Idą my na Frydka. Nie na Frytki, tylko na Frydka przez D. Jezioro Frydek jest dosyć ciekawe. Tu w Wąbrzeźnie działa też stowarzyszenie o tej samej nazwie. A my co? A my rzucamy. Zapowiada się ciekawie. Pierwszy rzut i mamy taki jakiś bolec. Czy to nie jest od zegara? Zobaczcie, tu ma taką zawieszkę jakby. Dosyć grubaśny. Tak czy siak jest pierwszy fant. Cholera, czuję, jakbym coś ściągnął, ale nie mam pewności. O panie, no jest. Zobaczcie, o słupa energetycznego. To była taka porcelanka, izolator na tym był montowany. No i fajno. Jest kotlecik. Możesz ty oderwij to. Nie jest tak łatwo oderwać. WKZ też swoją siłę posiada. Widać, wszystko się zerwało. Teraz wykonałem rzut tu w pobliżu samo i zobaczcie, jaki prętas, zakrętas. O, to jakaś rurka bardziej jest niż pręt. Patrzcie, jaka łatwa w kompresji. Rzucam bez żadnej finansowej presji. Tak, wiem, nie opłaca mi się to, gdyż zrobiłem tu 35 km w jedną stronę i nie po to, żeby się opłacało. Nie wszystko, co robię, musi mi się opłacać. Taki dziwak. Ty, ale po co ty rzucasz tak daleko? Patrz, przy samym brzegu masz takie kotleci słabe. Super. No i fajno. Porzucam tu bardzo blisko i wyciągnę stąd wszystko. I kolejny kąsek spod nóg. Fajne. Zaczyna to nabierać kształtów. Zobaczymy, co tu jeszcze leży mi pod nogami. Pod samiuśkimi nogami.
A kiedyś byłem w tym miejscu, patrzcie, i w ogóle tutaj nie rzucałem. No to nadrobiłem ten błąd. Cóż to jest? Chyba coś złapałem. Opa, no tak, zobaczcie. Takie tam nieduże narzędzie, a raczej jego resztki. Pokręcone i poplątane jak moje włosy na plecach Drucisławy. Patrzcie. No i fajno. Wiadro będzie dzisiaj pełne, na pewno. No to sobie miejsconko znalazłem. Zerkajcie, kolejne dziabągi. To jest chyba od roweru, albo od pedała, albo taka piasta z przedniego koła. Stary zawias. Stary zawias mocno śpi. Oj, fajno, że to sobie rzucam, wiecie, przy nogach, bliziutko. I zawsze coś tutaj wyskoczy. Nie trzeba dalekich rzutów wykonywać. Tu mógłbym nawet z magistrem przyjść, ale nie chce mi się iść do samochodu po niego. Damy radę WKZ-em. O, od jakiegoś kotła większego, innego gara. Ale coś ciągnę, panie, coś dużego. Tak, gałąź ciągnę z baranie. Ale oprócz gałęzi też coś idzie. Ale kotleciak, o panie. Zobaczcie, taki zawór. <laughs> Ja pierdykam, stary zawór. Coś przepięknego. Ciekawe, czy ma jakieś sygnowania. Pod jakiś kątowniczek niewielki. Wiaderko już parę kilo waży. Jest fajnie. Dziubie wciąż w tym samym miejscu, tym razem kłódeczka. Resztki przecinaka, który został przecięty. Zdaje się, że to wnętrze od słuchawki telefonicznej. Taka wkładka. To mi hałasują za plecami, a ja mam takie mini combo. Patrz tajta. Wiadro powolutku się zapełnia. Jakieś takie okucie od dyszla czy innej koninki. Spójrzcie na te plamy na wodzie, widzicie to? Takie tłuste plamy? Są resztki oliwiarki czy czegoś w tym stylu. I stąd wypływa to gówno całe do wody. Znów rzucałem gdzieś dalej, a pod nogami mam jakiś, patrzcie, dziabąk jest. Coś tam trzyma w zębach WKZ. Może wystarczy się schylić po to, co? A się naszarpałem, żeby to wyrwać. Było mocno wrośnięte w dno. Taka ruła. No to kompresujemy o drzewo i wyginamy.
Ty, to jeszcze całkiem zdrowe. Ciężko to wygiąć. Dobra, starczy, tak się zmieści. Znów jakieś wkręty, śruby, ale spójrzcie to, co chcę wam pokazać. Znów jakieś cholerstwo w wodzie leży. Widzicie tą plamę tłustą? Nie wiem, to jest jakiś obłęd. Ile tego toksycznego gówna leży w jeziorach. To się w głowie nie mieści. Tu przy brzegu znów coś leży w dnie. O, fajnie. Taki kątownik, dosyć smaczny. Rzuciłem w trzciny i zobaczcie, ale wyciągnąłem kotleta. Taką nartę. <laughs> Niezła sztaba, co? Do jakiejś szopy. Takie kotlety lubię. Okej, jako że wiadro waży już kilkanaście kilo i mam blisko auto. O, panie, 15 to jest minimum. Może prawie 20 nawet. Czuć pieniądze. Dobra, zobaczcie, a tutaj mam już samochodzik. Dosłownie 30 metrów od miejsca, w którym rzucałem. I fajno. Wrzucę to do kastry i pójdę kawałek dalej łowić. Dobra, rzucałem tu w tym miejscu, a teraz pójdziemy dosłownie kawałek dalej, jakieś 20 metrów i porzucamy tutaj. Czyli praktycznie całe wiadro złomu wyszło z jednego miejsca, tuż przy samochodzie. No tak, bardzo mi się to podoba, nie ukrywam. Dobra, mała stromizna. Trzeba będzie później iść pod górkę, ale to jest pasja. Dziwna pasja, nie? To za koleś sobie wybrał pasję. I już się zaczyna, ledwo rzucił. Patrzcie, mini combo. Takie coś, pełno liści. Dwie monety. Bardzo mi się to podoba. Minusem tego miejsca jest to, że muszę się babrać z tymi liśćmi. Czy innymi liściami. No nie. No nie. Takie rzeczy we frytku? W jeziorze? <laughs> Śruba kolejowa czy inny wkręt. Patrz, Mario, co się wyciąga z jeziora. A więc co, tak jak mówisz, mogę już wracać do domu. No masakra. Takie mini combo, liściasto-złomiaste. Rzuciłem w to samo miejsce, gdzie ta śruba wylazła. Może coś jeszcze dorzucimy, co? Przezabawna sytuacja. Mega nietypowa. Najbardziej nietypowe to są te liście. Udręka. Wow, wychodzi haczyk. Co, liczymy jako gadżet wędkarski, czy niekoniecznie? Trzymajcie kciuki, żeby się nie zerwała. Patrzcie, trzymam linkę. O panie, cóż jest na końcu? Nie zerwij się tylko. Może coś złowimy, co?
No tam. Zerwała się. No cóż za porażka. Zerwała mi się ryba. Ale od czego mamy magnes? Rzuciłem w to miejsce, gdzie zerwała mi się żyłka i patrzcie, co było na jej końcu. Soczysta blacha z taką kotwicą. No i pięknie, jest konkretny gadżet wędkarski. Tylko kapsel, ale zobaczcie, jaki wygłaskany przez wodę. Taki placuszek i meteoryt tunguski. Nie uwierzycie, co wyłowiłem. <laughs> To jest miedziucha nawinięta na takie coś. Niezła znajda, co? Łowimy miedź na magnes. Mieć albo nie mieć. Oto jest pytanie. Już myślałem, że nie doczekam drugiej blachy, ale jest. Taka dosyć zdrowa jeszcze. Do odczyszczenia. Kawał żeliwnej ruły. A propos ruły, to taka wystaje, zobaczcie. I leci do jeziora. Ciekawe, skąd to tak leci. Ach, nic mi do tego. Była też pijąca młodzież. Puszczam do was oczko oczywiście. Kolejny raz zmieniam miejscówkę. I tu już zostanę do końca, rzucę parę razy, jak będzie bida, to uciekam. Jak widzicie, na dzień dobry. Po wędkarzach pozostałości, a więc puszka musi być po kukurydzy. O, proszę bardzo. Panie wędkarz, czego pan jesteś taki cham? To się zabiera ze sobą, naprawdę, to wiele nie waży. No bydło, nie wędkarze, nie? I wyłazi taka czekoladka z żeliwa. Dno czuję, że jest naprawdę całe usłane złomem, który wrósł na dobre. W tym miejscu wędkarze uwielbiają wrzucać po sobie śmieci. Nie, nie mówię o wszystkich wędkarzach, tylko o tych, którzy tak robią. Kawałek bednarki. Albo i nie. Nie, nie. Słuchajcie, to jest taka śrączka taka od nosidełka. Coś od czegoś. Komu wypadł wąż z kieszeni? Patrzcie. <laughs> Ja pierdzielę, jaka sprężyna elastyczna. Znów to przedziwne uczucie, jakbym miał coś na końcu. Ale wiecie, nieraz jest bardzo omylne. Opa. Tym razem takie coś. To jest kawałek czegoś od czegoś. Ale bycza kłódka, patrzcie. Tu była trachnięta. Fajne znalezisko.
Oderwij je, panie. Łowiłem jakieś godzinę i 40 minut, a więc równo 100 minut, ale mi się już odechciało, dlatego się zawijam, bo mam taki kaprys, bo mogę. <laughs> Wiadro nawet nie jest zapełnione w połowie, a zaledwie w 1/3, ale mi to nie przeszkadza. Ok. Zwijamy linkę od naszego WKZ-a i lecimy do naszego byczka Fernando zanieść urobek. I oczywiście nie opłacało mi się to, gdyż razem zrobi 70 km. Szkoda mi ludzi, którzy wszystko przeliczają na opłacalność. Ale to ich sprawa. O, samochód mam jakieś 50 metrów stąd. Pogoda taka w sam raz na łowienie, bo jest lekki chłodek, trudno się zgrzać, trudno też zmarznąć, jak się człowiek rusza. O, pan tu sobie parkuje, fajnie, super, zmieścił się. Już się bałem, że się nie zmieści. Dobra, zaraz będę wyjeżdżał, także spokojnie.
Nie, ja ustawię prosto, tak brzydko stałem.
<laughs> No nie, no teraz mucha nie siada, nie?
Chyba człowiek już na starość coraz gorzej jeździ.
Tam dobrze jest.
To chyba można stać, co?
Tak, śmiało, tutaj się nikomu pan nie wtrynił.
Nikt się nie przyczepi.
Spokojnie, nikt się nie zdenerwuje ani nie obrazi. A teraz, drogie dzieci, pocałujcie misia w dupę. No tyle razy tędy przejeżdżam, a za każdym razem mnie to jara. Naprawdę wygląda to super. Te ruinki robią robotę. Ależ piękny to widok. Popatrzcie ze mną. Cóż za piękne ruiny mijamy. Tak, tak, powtarzam się i będę się powtarzał. Cóż tam się dzieje? Z daleka widzę jakieś zamieszanie, jakieś samochody stoją. Co to się stanęło, Matko Bosko? A z ogłoszeń parafialnych, zobaczcie, tu koło mojego bąka stoi taki samochód fajny. Na sprzedaż, pierwszy właściciel. Pan Marek tutaj nim jeździł niedużo, bardzo go szanował. Rok produkcji 2007. Dzwońcie, jak jesteście zainteresowani. Kawał bydlaka, zadbany. Także jak ktoś planuje kupić auto, SsangYong, pojemna fura. Pan Marek tutaj jest znajomkiem z Pchlego Targu. Macie porównanie do mojego byczka Fernando. Prawie to samo.
Zaczyna się skrobanie szyb. W tym roku pierwszy raz. Patrz to państwo, niedziela, a więc pchli targ. Ale nie dzisiaj. Ja dzisiaj nie stoję. Wpadłem tylko sobie połazić, zapolować na coś. Żona mi dała zlecenie, żebym kupił jej taki elektryczny młynek. No to zobaczcie, kupiłem jej. <laughs> Za 15 zł. Działający, nieważne. Ja jeszcze się pokręcę z godzinę tutaj i będę leciał na Toruń razem z Cezarym. No i dobra, szybka teleportacja. <laughs> Jesteśmy w Toruniu. Zobaczymy, co tutaj zaoferują. Torba przyszykowana na zakupy, więc musimy się obkupić. Bo nie stoję dzisiaj właśnie dlatego, że nie mam już czym handlować. W tym celu przyjechałem, aby mieć czym handlować. Czaro sobie upolował grę, ja sobie upolowałem dwa sierpy, a więc już jest fajnie. Kolejne zakupy poczynione. Taki Volkswagen i kufelek. Ok, dokupiłem sobie raz, dwa, trzy, cztery kufle. Jeszcze jakieś takie dziabongi. Młynek do kawy drugi, bo tamten był zepsuty, oddałem i dostałem drugi. Mam nadzieję, że ten działa. I nic, uciekamy do domu. Ludzi jest mniej niż zwykle, bo połowa tego co zawsze. Mróz zrobił swoje.